Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z gry Stumble Guys. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku zagram sobie rankingowe bitewki, ale co bym chciał wam powiedzieć. Twórcy gry wprowadzili coś takiego nowego jak Bananowa Bonanza i grając w grę, dostaje się takie okulary i to można wygrać nagrodę. Mam 90 uzbierałem, więc za jeden meczyk powinienem mieć tam około 10. Więc zobaczymy, co tam dostanę. Niestety kolegę tutaj, o, mam nowego dookoła, pozdrawiam, J4813. Zapraszam, witam znajomych. Możecie mi wysłać zaproszenia. No profil widzicie, tak? Tutaj jaki jest mój, więc serdecznie zapraszam. No dobra, to co, kółeczko. A, w ogóle jeszcze są nagrody do odebrania. Kalendarz adwentowy, ale ja odebrałem, więc tutaj już nie będę miał. Także tu też warto wejść sobie, chociaż żeby sobie odebrać te nagrody, bo są pudełka, a w pudełkach są fajne nagrody. Skórki między innymi, klejnoty, no pewnie skórki w większości. Ja już kręcę kółeczkiem, zobaczymy, co dostanę. Klejnoty przeleciały, zdolności będą, jak nic. O nie, ale to już mam. Niestety to już mam. Trudno, trudno, 67, no to nie za wiele. Czy w Stumble Passie mamy coś do odebrania? Na pewno jest coś? Nie, nie mam nic. Dobra, okej, słuchajcie. Wydarzenia. Co my tu mamy? O, Slip and Slides, bo na nowej Bonanzy jest, widzę, chyba. To mogę podkrywać. No, są pudełka. Lava Land, Legendary. I tu jak zagram, to z tego co kojarzę, to powinienem dostać właśnie te okularki, które ma mój kameleon. <laughs> Jaki ma język zawinięty wokół głowy. To, czy wy to widzieliście? Tu mu się kończy. Tu mu się zaczyna, tu mu się kończy. No dobra. Oczopląsów można trochę dostać już, jak się trochę nim gra. Widzę kolorowy. A, zobaczymy, jaką mapkę nam tu rzuci, co? Jaką mapkę? No to dziwno by było. No, ale słuchajcie, ta mapka mi się bardzo podoba. Nie wiem jak wam. Możecie napisać w komentarzu. Moim zdaniem jest super pomysł twórców. Dobra, tutaj nie pójdę, bo tutaj jest za mało tych, ale chciałem sobie... O, a czemu ja nie mam tych? To jest bez emotek gra, ale numer. Dobra, tutaj można wskoczyć sobie wyżej. Ja nie chcę się ruszać. O, dobra, tu mamy. Przeszedłem, no dobra, dobra. To jest gra bez emotek, no dobra. Czyli w miarę jest sprawiedliwe, chociaż myślę, że można zrzucać innych samymi emotkami w takim razie. Nie będę próbował, bo sam <laughs> spadnę.
Trzy mapki są takie, no dobra. Zostało nas 8 osób. I zostaje tylko 4 do następnego. Czekajcie, czekajcie, dobra, tak, trzeba tu wskoczyć. I nawirujące kwiatki, najlepiej. O właśnie. Kolegę chciałem zrzucić, widzieliście? Można zrzucać, nie? Można zrzucać. O, no właśnie tak mówiłem, że wpadnę sam. No, zepsułem. No dobra, i czy my dostaniemy okularki? 20 okularek, zobaczcie, widzicie? Dostałem 20 okularów. Jestem, no, gdzieś tam, gdzieś tam. Dobra, odbierzmy nagrody. Najpierw tu, skocz tyle razy, dobra, skoki, zagraj w tyle gier. No dobra, to zrobię spokojnie. A, tam miałem jeszcze do brania do Stumble Passa. Gwiazdki. Jest, gwiazdka. No i dobra, zobaczmy. Mamy 100. Odbieramy. Mamy pudełeczko, co dostaniemy? Wygrywam żetony zdolności. No to całkiem nieźle, myślę. Można tutaj mityczne, legenda... Mityczne nawet są. Uuu. Queen of the Frost można dostać nagrodą. Jeszcze jest tydzień czasu ponad na to, co opłaca sobie wejść. No dobra, a teraz to, co w clue odcinka, czyli drewienko dwójka. Zobaczymy, czy mi się uda. Muszę zacząć chyba więcej grać w Stumble Passa, bo Brawl Stars mi się troszkę przejadł. Chociaż magiczne drzewo teraz jest i z prezentami, więc warto tam też wchodzić sobie i robić misję chociażby po to. Po 3 bilety dziennie się dostaje, więc można skumulować sobie bilety i później biletami, że tak powiem, na jeden dzień wszystkimi zagrać. O, zapomniałem, że... Słuchajcie, nie wiedziałem, że tu mogę, ale jest Lava Land, gdzie... Mam bańkę, ok. Tutaj, tutaj. Ach, nie tu miałem rzucić, słuchajcie. Spadła z mojego klocka. Dobra, tu widzę, że... No to pięknie odpadłem. Ach, zachciało mi się skakać tam, nie? No dobra, mniejsza z tym. Ale punkciki 10. O, tu też jest za to. No to słuchajcie, opłaca się grać właśnie rankingowe w tym momencie. No 10 dostałem okularków. Gramy kolejną. Od razu, szybko, nie ma co.
Ciekawe, czy za grę ze znajomymi też się otrzymuje okularki. Pewnie też. O, jakoś tak dziwnie spada, rośnie. To ma być. O, 12, 11, 13. Ludzie wychodzą w trakcie dobierania. No zobaczcie, co tu się dzieje. Miałem 16, już się zrobiło 9. Jaka będzie mapka? Lava Land, dobra. Uderzyłem tam kogoś, ale nie wypadł, widzę. Okej. Chyba się w ten sposób uratowałem, bo tam koledzy zginęli, mi się wydaje. Nie trafiłem niestety. O nie! Naprawdę? Pan Pingwin mnie zrzucił, widzieliście go? No nie, prosto do lawy mnie wrzucił, ale... Dobry jesteś, dobry, no. Mam nadzieję, że nie wygrasz. Ale jestem niedobry. 10 i 85 punktów reputacji, dobra, super. Wpadło nam, no może dostanę tutaj do kolejnego levelu. Miałem srebrno, teraz może wyjdę z drewna na srebrno. Trzeba tu dosyć dużo grać, ale nie jakoś strasznie, żeby wejść tam wyżej w rankingu. Później się zaczynają chocki klocki, jak się gra z tymi takimi z wyższych rankingów. Teraz to widzicie, wrzuca mnie o, nawet bez rankingowych jakichś. Dobra, to jest mapka, którą ja umiem grać, teoretycznie. Mam bańkę. No, chciała mnie tutaj ta biedroneczka. No nie. No nie, ale mnie wyrzuciło ładnie. Sam sobie nic nie dostałem, za szybko odpadłem. Uuu, to nie wiedziałem, że tak można też. No dobra. No i co my tu mamy?
No już tak widzicie, spada, okej. Rośnie i spada liczba graczy. To myślę, że to jest kwestia właśnie tego dobierania na odpowiednim poziomie. No ja się dzisiaj to nie popisałem. Żadnej koronki nie będzie w tym filmiku, naprawdę. O! Block Dash Remastered, okej. Popularna teraz nazwa. O, pan Klocek. Ale fajnego ma skina gość. Czy ja kogoś wyrzuciłem? Chyba tak. Aha. To są proste klocki na razie póki co. Tutaj tam wyrzuciłem kogoś. Za blisko stał linii. To jest błąd tutaj na pewno. Tu chciał mnie ktoś wypchnąć, ale mu się nie udało. Na razie są proste klocki. Słuchajcie, na razie są proste klocki. Tu sobie można przeskoczyć o tak. Po prostu. To już są trudniejsze klocki. Tu się przebijemy. Aha. O, ja chyba spadnę niestety. Dobra, słuchajcie, ostatnia szansa, żeby to przeskoczyć. To była tak, jakbym nie spadł. Głupio. No cóż. Tak to bywa. Ale dostałem przynajmniej punkty reputacji. Nie, naprawdę. Dobra, jeszcze jeden mecz. Za punkty sezonowe za ten, z poprzedniego sezonu plus 10 dostałem. No to szybciej można wrócić. Pozmieniali tutaj. A właśnie muszę wam pokazać, co zrobili w Squad Busters. Squad Busters też Supercell pozmieniał troszeczkę. Upodobnił bardziej do Brawl Starsa. W ogóle czemu ja gadam o tamtej grze, o tamtych grach, jak gram w tą? Nie wiem, no tak <laughs> lubię gadać. Nie wiem wam, czy to się wam podoba, czy nie. Właśnie, ale Squad Busters, muszę nagrać Squad Busters. Te mapki tutaj mogłyby się, że tak powiem, pozmieniać też. To mogliby popracować nad nowymi mapkami, chociaż one są... No, lubię te. Ten statek zielony z duchami jest fajny.
Dobra, włączę sobie na razie bańkę. O, tam ktoś spadł i chyba chciał mnie zrzucić, czy nie, nie wiem. Tu chyba nie będzie szansy na przeskoczenie tego. Chociaż nie, pojawiły się klocki, dobrze. No i pięknie się... Chyba jednocześnie się strzeliliśmy. Tak mi się wydaje. Mogę użyć nie strzału, tylko tego... O, mam punkty doświadczenia. 40 gier. Dobra, mamy gwiazdki. No to nawet całkiem, całkiem. Odbierzemy nagrody. Zagram jeszcze. Może wbije się na wyższy poziom. Przydałoby się. O, ta z Barbie mapka jest taka, której nie lubię. Tam się biega po różne itemki wskazane przez... No coś nie mogę wygrać, nie mogę. No, coś muszę się tu skupić bardziej. O. No tu mnie ktoś chciał zrzucić. Za dużo tych chętnych tu jest do skakania na tych klockach. Chyba kogoś utopiłem. Niechcący. <gasps> Nie, naprawdę? No nie, no tak. Tu chciałem tam skoczyć, gdybym nie zblokował się. No cóż. Tak to bywa. Ja zrzuciłem kogoś, to zrzucił mnie. Dobra, jeszcze mogę dostać 8, no to jeszcze 160 punktów. No to jeszcze jest szansa, może w tym odcinku by się udało wbić kolejny wyższy poziom. Tak, uda się, myślę. No co dostaniemy za mapkę? Znowuż to Lava Land. No może w końcu mi się uda wygrać. Lava Land, nieskończoność. A mogę użyć jedynki. Jedynki umiejętności, zdolności i bym przeżył może tamto. Właśnie, to dostaje się, że tak powiem, bonus w postaci właśnie tego oszołomienia. Tam jest kolega, który tutaj... Dobra, tu wrzuciłem kogoś. Smerfuś tu biega jakiś. Ale wskoczył, zobaczcie, widzieliście to? Dobra.
No i sam wpadłem. Naprawdę. Och. Nieumiejętne używanie skilli prowadzi do takiej gry właśnie, że się odpada. Dobra, i jeszcze jeden mecz, tak gdzie będę prawie że w finale, to awansuję na kolejny poziom i o to chodzi. Słuchajcie, o to chodzi. Zapraszam Was do pisania w komentarzach, jaki skin Wam się podoba, czy ten skin Wam się podoba, a jeżeli nie, to jaki Wam się podoba. Jeżeli nie subskrybujecie, też możecie zasubskrybować mój kanał. Będzie mi bardzo miło. Większość z Was, który ogląda moje filmiki, nie subskrybuje. To jest chyba standardem na YouTubie. Nie wiem, jak to jest zgrane, ale warto sobie zrobić subskrypcję. A najwyżej sobie później ją anulujecie, jak nie będzie Wam się podobało. A gierek nagrywam różnych, dużo sporych. Nie tylko Stumble Guys, nie tylko Brawl Stars, właśnie jakiś tam Squad Busters. Możecie mi napisać, jaką byście chcieli grę zobaczyć, jaką odpalam. No i cóż, i wtedy może taką grę włączę na pewno i pokażę, jak ja sobie w niej radzę. Fortnite'cika bym sobie pograł, o, widzicie. Tam ktoś spadł. Tu ktoś chce wskoczyć, nie da rady. Kurczak nie da rady. Dobra. Ach, nie trafiłem, wiesz. To jest ten problem, misiaczku. No i wpadł on, a potem wpadłem ja. <laughs> No, to było dobre, chciał mnie zrzucić. Widział, co się kroi i mnie chciał zrzucić. Słuchajcie, dobra, 185 punktów i brązik. Dobra, do brązika, do sreberka niedużo zostało. 700 punktów umiejętności. Ekstra, odbieramy od razu, bierzemy nagrody. To są jakieś nagrody fajne, zobaczcie. Za drewienko jest, to już odebrałem, a za brąz 750 punktów umiejętności. Globalny ranking. No w czempionie nigdy nie byłem, muszę chyba spróbować. Możecie napisać, czy byście chcieli zobaczyć, czy dochodzę do czempiona w ogóle, bo można spróbować, ale trzeba też grać. Umieć grać przede wszystkim. No dobra, kolejne 250 punktów. I co? I to będzie tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. I do zobaczenia. Hejka. Pa, pa.